Linku w opisie filmiku.
Typ, typ, typ. Cześć, witajcie serdecznie, jest ze mną Kasia oraz Janek z Polskiej Sieci Polityki Narkotykowej. Tak jak w zeszłym roku wspieram akcję Support Don't Punish, która odbędzie się <laughs> kiedy, Kasiu?
26 czerwca, ponieważ wtedy na całym świecie obchodzony jest Dzień Solidarności z Osobami Uzależnionymi. Z tej okazji w wielu krajach odbywają się różne happeningi, akcje uliczne i kampanie społeczne.
Janek, dlaczego stoimy na dworcu?
Ponieważ w tym roku wybraliśmy motyw dworca na miejsce, gdzie będziemy promowali ideę Support Don't Punish, jako że kiedyś to było centrum zażywania i kupowania najróżniejszych substancji psychoaktywnych.
My chcemy w ten sposób także zmienić błędne postrzeganie, że użytkowników substancji psychoaktywnych należy karać. Naszym zdaniem użytkowników należy wspierać, zapewnić im odpowiednie leczenie, jeżeli mają problem. A od Was chcemy także uzyskać pewną pomoc. Na czym ona będzie polegała?
Na zrobieniu sobie zdjęcia z logiem Support Don't Punish i wrzucenia gdzieś na Facebooka, na Instagram. Link do zdjęcia będzie w opisie filmiku, tu na dole.
Dokładnie, tam znajdziecie wszystkie szczegóły, a gdzie będziecie mogli nas spotkać?
Na warszawskich dworcach 26 czerwca.
Zapraszamy serdecznie. Trzymajcie się mocno, liczymy na Wasze wsparcie. Wielkie pozdro, cześć!